No, no, no. No nagrywam. Kurne. On tego nie zrobi, mówię wam. O Boże, prawie się zabiłem. Dobra. Strzelający skucik w akcji. No, brawo! Jaki skok! Dobrze, dzieci. Podejście drugie. Kurde. On tego nie skoczy, mówię wam. <laughs> Wiedziałem. I co? Co masz na swoje wytłumaczenie? Jakaś wymówka?
Mój pierwszy skok od 5 miesięcy.
No mój też.
No nie, ma widzę swojego życia.
Dobra, kolega będzie skakał. On już biegnie. Ja muszę szybko to nagrać. No dawaj. Nie nagrało się.
O kurna, plecy zrobiłem.